Witam, dobry. Nawet działa. <laughs> Witam serdecznie, dobry. Dzisiaj pogramy sobie w Magic Rebalance. Submoda do New Balance'u. Czekajcie, bo chwilę się będzie odpalać. The Magic Rebalance to przetwarza 20 tysięcy jakby dwóch bułek. Zapisywaniem włącz. Łapie. A, i w ogóle paski sobie musiałem takie rozciągnąć, takie długie. Ponieważ tekst w tym modzie jest taki, nie? I powiem wam takie coś. Nawet rozciągając je na tak szerokie, nie widzę, co jest na końcu napisane. Zajebiście? Generalnie jest ich tak dużo. Patrzcie na to, nie? Patrzcie k***a na to. Rozumiecie? Tutaj już, chłopie, musisz przestudiować, nie wiem co, jakąś księgę Skibidi Toilet ogólnie, żeby to wszystko ogarnąć. Żeby to ogarnąć, rozumiecie to?
Chłopie, patrz na to, kurwa.
Patrz na to. Rozumiesz, patrzcie, ile tego kur... jest. Chłopie. Chłopie, magia loada, ziemi. Już posplugawionego? Tak, właśnie, muszę go odpalić tego propo de facto. Bo to się...
Bo tym zwojem chyba odpalało. Aha!
I tu muszę jakby wybrać ogólnie, splugawiony strzelec wojownik. Okej, to już by pasowało wybrać, dobra, czyli jakby, dobra, czyli trzeba jakby chyba ankietę po prostu zrobić. Nie? 165 głosów. No ciekawe, a ile ocen jest?
Pod live'em. No i pyk, bierzemy tylko połowę z tego, czyli łucznik wygrywa. Dziękuję, dobranoc. Co to ma być? <laughs> Dziady! <laughs>
Kurwa, w ankiecie zagłosują dziadki, patrzcie, nie? <laughs> Ba, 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 U, T, U, T, U, T. Dobra, to słuchajcie, zobaczymy. Ponoć... A co jest? Szczęście ci sprzyja, jakie kurwa szczęście? O tu się stało, czekaj. O to za jakieś szczury, ty Skibidi Toilet. O to było, czekaj, co jest kurwa? Perła? 4 razy? Jak? Co tu się odjebało? Goblin mi pewnie zaraz jakiegoś firebola przy i będzie siema, nie? Oho, jakiś taki duży jest. <laughs> Patrzcie, jaki duży goblin!
<laughs> Jaki duży goblin. Marcin, na luzaczku. Opok. Ja ostatnio jak w tego moda grałem, to sobie na strażniku świątynnym wykręciłem 14 tysięcy dipsa na runie i wszystko rozpierdalałem praktycznie w pizdu. Więc spodziewam się, że ten mod dalej po prostu jest jakby giga, giga prosty. Tylko standardowo będzie jakby, może jakby początek po prostu jakby trudny. Bo tam ponoć jakby ten, skarżyli się ludzie, że podobno trudne, że nupagadi, że nie da się przejść.
Tak ludzie już mówili, nie?
Jedna bestia mniej.
Tak się zastanawiam. Tu się pojawił właśnie pełzacz, czy mi się wydaje? <laughs>
Pingwinosze. Ja wziął mu żopu do góry i nadziewal. I on żigal, a ja znowu jebal. Ja w szoku. Ja nie wiedział, że to taku obrzydliwu, ja tylko pchał.
Ej, czemu w ogóle Iwonka przeczytała to po jakiemuś po jakby po czesku? Czy tam tak jakby głosem takim jakby zmienionym. Halo Iwona! <laughs> Sprint. Nine. Ty gościu!
Teraz cię wypatroszę.
Co jest?
Nie powinieneś tu przychodzić.
Co jest? Zaraz ci powiem, co jest. A, już 5 ludziów tu zajęliśmy.
No to zawsze.
<laughs> Brago go na jak szmaciurę zrogowaciałem, co ty się ty pojawi? Ło! Co jest? Ło! Hilda pod Singera! Co jest Trzęsienie po otrzymaniu obrażeń! Ty jesteś jakaś po... Wiesz, jak Lobart, jak pójdzie ją jakby telepać, rozumiesz? To jakie trzęsienie ziemi? To aż tą farmą tak go podskoczy, człowieku. Daj spokój. Bym potrzebował w ogóle coś. Ło, ja mam... Ty! Ile do szczęścia? Czekaj. Przepraszam, co? Farmer? Warzywo pszczoły. Ogłuszenie, ochrona od obrażeń obuchowych dla sojusznika, dodatkowe kłujące obrażenia.
Jak idzie?
Tymczasem obok jakiś kleszy wino. <laughs> Co jest? O nie, ten krwiopi...
Tyle na ten temat.
Co? Ten krwiopijca prawie go najebał!
Nie no, nie wierzę! Kto to napisał?
My sobie chyba odpuścimy tym razem farmę Lobarta, biorąc pod uwagę zaistniałe okoliczności. Gracz też nie będzie musiał wcielać się w rolę ministranta Watrasa i nieść lekarstwa Hildzie. Watras sam przyniesie, w zębach przyniesie.
Co?
Nie!
Co to za chore
Ej, co oni mi z Iwonką zrobili, nie? Iwonka straciła głos. Już nie brzmi jak słowik, nie? Teraz już ciekawe, czy Iwonka będzie się też dła. Idziesz do miasta? Z powrotem do Górniczej Doliny. A tu się Kebasa? Co jest Oho! Ty, to chyba gościu takie coś, tu mi się wydaje, to chyba O? No co się przewracasz, nie? Chłopie, po cepach się przewrócił. Jakby to dziadek powiedział, <laughs> z pięści krwawienie.
Нечего взять.
Valentino dostał niestety jakby... Niestety, jakby rozumiesz, dostał i wakacje. O kurwa, opie. Co jest? Kolego, czemu potwory se chodzą tak?
Ta ona już mnie irytowała. Przyznaję, byłam trochę zazdrosna Jareczku. Mam nadzieję, że mój głos ci się podoba.
Ej, czemu oni se idą, kurwa? Co jest? Chłopie, patrolują teren, co jest, kurwa? Czekaj, biorę ten. Chodź.
Ciągle to potrafię.
Odłóż broń. Mądra decyzja.
Stój, nie, hej, ciągle to potrafię.
Nie, zagadał do mnie! Zagadał do mnie. Co się dzieje? Czekaj! Nienamacalny Lotar! Paranoik magii! Co jest k***a? Obywatel wody! Dodatkowy unik dla sojusznika! Co to się dzieje? Hopok!
Hej, ciągle to potrafię.
Chłopie napierda...
Próbuj tego ponownie, brak.
Czekaj, co tu się Co jest? Czemu? Ty sukinsynu. Dobra, dobra, walona.
Hej, nie znam cię. Czego tutaj szukasz?
Paladyn był w knajpie?
Może knajp?
Paladyn był w knajpie! Gościu, w porcie! Co jest?
Mocniej! Mocniej! Mocniej!
Paladyn się patrzy, co jest kurwa?
To było niezłe.
Plan na rozwój postaci w tym ranie? Jak ci powiem, że...
Hej!
Obywatel Adanosa! Mistrzu! Ucz mnie! To jest likier! Ej, co tu się dzieje? Ej, patrz, co tu się odpierdala? Patrzcie tu!
Jej.
I to jest prawda.
Co? Odbija obrażenia magią. Dodatkowe kłujące obrażenia. Lodowa lanca. Dodatkowe obrażenia dla sojusznika. Zamieć po śmierci. Co to kurwa jest? Powiem tak, będzie raczej ciekawie, nie? Patrz. W porządku, ty tu jesteś szefem. Dzielimy się po połowie. <laughs> Ty, ale bez kitu, co tu się dzieje, to jest chuj, nie? Kowal morderca! Tylko w kinach i na płytach VHS, Dobra.
Przez mgły widzę wyspę jak z dziecinnych snów, jakże chciałbym zobaczyć ją znów. Te wieże szczeliste wśród chmur nikną gdzieś, skąd boska dochodzi mnie pieśń. Głos harfy nadaje jej czcigodny ton, donośny jak kościelny dzwon. Do słońca modlitwy śle kapłanki głos, gdy rosa opada na wrzos. Każdego poranka, gdy słońce znów lśni, to magia uderza do drzwi. Jej moc wszechobecna wciąż otacza nas, gdy słońca przyświeca nam blask. Po zmroku do duchów zwracamy się, cóż mogą powiedzieć, któż wie. Czy prawdę poznamy przyszłości swej ślad, czy tylko odpowie nam wiatr? Na żaglach marzenia popłynę znów sam, gdzie źródło swej magii mam. Tam strzegą mej mocy przed każdym, kto żyw, zwycięzcy pradawnych bit. I tylko w pamięci mej wciąż będzie tkwić szum drzew, ptaków śpiew, życia nić. Nadzieję płomienną mam w sercu swym, by ujrzeć Awalon przez mgły. Przez mgły widzę wyspę jak z dziecinnych snów, jakże chciałbym zobaczyć ją znów.